Siemaneczko widzowie, dzisiaj troszeczkę dłuższy odcinek, bo będziemy sobie gadać o Paryżu, o wadach i zaletach inwestowania, czyli no trochę sobie o tym e, pogadamy. E, no i co, omówimy sobie ten temacik. Generalnie jest też duże ryzyko w inwestowaniu w Paryżu, nie wiem, czy zdajecie sobie w ogóle z tego sprawę, ale jest naprawdę duże to ryzyko. E, ale wad te, e, znaczy zalet, <laughs> ale wad też jest dużo, ale zalet też jest naprawdę dużo. Więc warto sobie tak po prostu o tym luźno pogadać. Ja wam powiem, co według mnie jest wielką za- wadą, wielką zaletą. E, no i oczywiście ryzyko. No i coś, tylko sponsor odcineczek, jakim jest strona SkinsMonkey, link do strony oczywiście macie w opisie, strona do wymiany skinów. Wymieńcie swoje drogie skiny przed na tanie, na kilka tanich, albo tanie na drogie, jak będziecie woleli. I z moim kodem ELzard macie darmowe pięć dolarków przy wymianie, więc bardzo spoko e, opcja. Strona nie wlicza wam naklejek, przez co możecie sobie wyjąć ze stronki naprawdę fajne crafty, jak pogrzebiecie e, z naklejkami e, i sprzedacie potem drożej na e, naszym rynku e, kochanym Steam, więc jest to naprawdę na plus. Plus tego przy... O, czekajcie, dobra, to w sumie ty, fajny crafcik nawet. Plus do tego, o, kolejne. Plus tego przy wpłacie z moim kodem macie trzydzieści pięć procent bonusu, czyli jak wpłacacie sto dolarów, dostajecie sto trzydzieści pięć dolarków, co jest bardzo dużo moim zdaniem, bo no możecie sobie tak na Steama sobie wpłacać tak naprawdę i brać te skiny i zawsze trochę więcej wyjdzie z naklejkami i na tym sobie trochę zarobić. Więc spoko opcja, warto czasem sobie e, pogrzebać. No i tak, e, w sumie nie wiem, co się odpalać. E, zacząłbym od tego, że e, Paryż będzie przeinwestowany. Czyli wiele osób o tym mówi i w sumie tak jest, tak będzie. Już jest pełno e, Paryżu e, i możemy to zobaczyć po supplyach niektórych naklejek i jak są one otwierane, niektóre skrzynki, e, pojemniki w sumie, nie skrzynki. E, no naprawdę jest tego przemnóstwo, że tak można powiedzieć i no w sumie, czy kogoś to w ogóle dziwi, że tego jest dużo? Jest to ładny event, mnóstwo osób się na niego najhypowało, był przed tym właśnie hype na rynek. Eee, no przeogromne community, więc jakby no nic dziwnego, że będzie przeinwestowany i każdy to raczej e, od dłuższego czasu wiedział. E, co idzie z tym przeinwestowaniem? Mm, cała reakcja, jaka może być po promocji, idzie z tym przeinwestowaniem. No bo teraz wszystko super, jakieś tam ceny się ustalają i tak dalej. I może to wyglądać klasycznie tak, że jak się promocja nam kochana skończy, to po promocji będzie coś w tym stylu jak zawsze, czyli będzie jakiś pik cen, na przykład na kapsułach, czy, czyli na przykład jak w Antwerpie, czy jak w Sztokholmie, że sobie tam kapsułki do jakiejś ceny, pik-, znaczy w Rio w sumie było idealnym przykładem, że kapsułki sobie pikną do jakiejś ceny typu do dwóch złotych praktycznie, będzie można je wtedy sobie sprzedać, to będzie dobra okazja, ale nie mówię, że tak będzie, ja tak, tak może być. I pe-, tak bym w sumie obstawiał, bo tak jest klasycznie, to tak rynek zawsze reaguje, patrzę na to. E, i potem co się dzieje? E, ceny spadają i to drastycznie. E, może być drastyczny spadek Paryża taki, że te ceny będą o połowę na przykład mniejsze niż teraz. I wtedy dopiero będzie idealny moment pod inwestycje. No i inwestując teraz, troszkę, nie będę oszukiwać, stracimy.
E, więc to jest w sumie dosyć istotna wada całego Paryża, że to może się stać. No i kolejną z wad jest to właśnie, że Paryż może właśnie w short termie nie oddać. Raczej długoterminowo bym się tak bardzo o ten event nie bał. E, zaraz powiem dlaczego. Ale no krótkoterminowo raczej bym się obawiał, przez to, że no taki supply jaki jest, plus no tyle osób otwierało to wszystko i każdy ma dużo, dosyć dużo tego, jakby jak ta cena ma być duża, skoro aż tyle ludzi to ma, wszyscy to mają, dlaczego cena ma wynosić bardzo dużo? No nie będzie i raczej nie odbije. Jest to praktycznie niemożliwe, chyba że jakoś Source dwa może jeszcze na to wpłynąć. Chociaż powątpiewam, te ceny mogą czasem sobie tam pikować, ale to na pewno nie będzie to, na co my liczymy, na taki zysk, na pewno. E, więc e, short term też nam odpada. Czyli to jest w sumie e, kolejna w sumie tak naprawdę wada e, Paryża, ale z zalet e, długoterminowo raczej na pewno nam odda. E, I tutaj nawet mogę się powołać, może to nie jest idealny przykład, ale na przykład Antwerp kosztował też, było go przeogromnie, kosztowało bardzo dużo, e, bardzo, przez bardzo długi czas, e, bardzo mało. I potem, zobaczcie, i tak odbił, tak czy siak był drogi ten Antwerp i naprawdę te kapsuły chodziły legend na przykład po dziesięć złotych, gdzie tam one chodziły po ile? Po osiemdziesiąt groszy? Jakoś tak siedemdziesiąt parę, osiemdziesiąt? Pewnie na mapie nawet za sześćdziesiąt parę byście kupili. Zobaczcie, ile to jest krotność, jak kupicie na przykład za siedemdziesiąt groszy. To jest jakaś czternastokrotność zarobku? Bardzo dużo, nawet przez rok, zobaczcie, to inwestujecie stówę, macie tysiąc czterysta po roku. Przeogromny zarobek. E, więc no zobaczcie, jak e, te pieniądze dało się pomnożyć na Antwerpie. I nawet jak Paryż osiągnie połowę tego, co na przykład Antwerp, czyli na przykład kapsuły ze złotówki zarobią siedem złotych po roku. Przecież to jest przeogromny zysk, siedmiokrotność. Ludzie, to, to naprawdę to niektórzy sobie nie zdają sprawy, ale żeby się zainwestować dziesięć tysięcy, macie siedemdziesiąt tysięcy, uznajmy. Tacy no poważniejsi inwestorzy jak robią, no to zobaczcie, jaki to jest duży zarobek. To nie są małe już pieniądze, to są już duże inwestycje. To jest przeogromna zaleta moim zdaniem. Eee, ale to jest oczywiście taka tylko teoria, tak sobie o tym luźno gadamy. To jest kolejna zaleta. Jeżeli chodzi o zalety, no to na pewno za Paryżem również idzie sam ich wygląd. No nie jest jakby, nie jest to nic ukrytego, że jak popatrzymy na te naklejki i sobie na nie spojrzymy, no nie mają naklejeczki tła, czyli na broni nam to jakoś strasznie nie przeszkadza, czyli jest to coś pożądanego przez graczy, no bo jakby nie patrzymy, jak komuś się jednej osobie podoba pojedynczej, tylko jak się podoba większości, bo to jednak większość nakleja te rzeczy, a nie pojedyncze osoby. Ja wiem, że pewnie ktoś napisze, ale mi się na przykład podobało Rio. No ale co z tego tak naprawdę, gdyż no dla Rio się podobało małej ilości osób, dużo, bardzo małej. Jakbym miał dać procentowo, to pewnie jakieś piętnaście do dwudziestu procent graczy stwierdziłoby, że Rio jest ładne w C S-ie. Okej, jest to jakiś procent graczy, nie jest to nawet jakiś super mały procent graczy, ale nadal jest to za mały procent, jakby chodzi tu o to, że większość musi twierdzić, że naklejki są ładne i je naklejać, żeby to jakby miało popyt na to był i jakieś ładne crafty, w ogóle najlepsze jest to, jak ludzie jakieś polecają, wiecie, jest jakaś zajawka typu, że o, zobaczcie, jak ten craft wygląda y, na tej broni i ludzie masowo kupują te naklejki. Chodzi mi tutaj po prostu o to, że y, Paryż bez, jest bez tła, co daje jakby, wiadomo, Sztokholm też jest, to jest rywalizacja i tak dalej, a Sztokholm jest akurat mało. E, Antwerp też ma jakiś tam podjazd, bla bla bla, no możemy o tym gadać, ale wyglądowo to jest na plus dla Paryża.
E, plus kolejna zaleta, po Paryżu jest długo do turnieju, czyli musimy jakiś czas czekać, jakby dużo się dzieje w C S-ie. Wyjdzie Source dwa, pewnie przez ten czas może zostać dodany jeszcze nawet karnet do C S A po Source dwa. Nie wiemy tego tak naprawdę, ale możemy się tego spodziewać, że tak może być. E, więc jeżeli tak by było, mm, dużo eventów, wiadomo, hype na te naklejeczki, e, nie ma nic jakby takiego eventu z naklejkami typowego, no wiadomo, w karnecie mogą dodać jakieś naklejki i pewnie dodadzą, no ale to nie jest to samo. E, przez co te naklejki mogą polecieć ładnie w cenie. To są argumenty, które idą za tym, że naklejka może e, dalej e, nam urosnąć. Więc moim zdaniem wygląd jest przeolbrzymią zaletą, która stoi za Paryżem. No nie oszukujmy się, no nie oszukujmy się, ale no fajnie wyglądają naklejki bez tła, e, mi też się podobają. Chociaż z tłem jak są fajnie zrobione, typu Nation na przykład, też jest to oczywiście jak najbardziej e, okej. I to są takie w sumie główne zalety, które moim zdaniem e, są za i przeciw Paryżu i na które bym się bał, e, bo boję się na przykład właśnie tego, co się stanie e, po promocji, no bo jakby to będą teraz marnowane pieniądze, jeżeli inwestujecie na przykład tysiąc złotych, uznajmy, w Paryż, no i wiecie, to potem o połowę spada, to tak naprawdę no pięćset złotych jesteście w plecy, a patrząc inwestycyjnie nawet jeszcze więcej, no bo mogliście dużo więcej potem z tego zrobić, jakbyście zainwestowali te tysiąc złotych potem, wiecie, o co chodzi? No, mm, jest to jakaś strata, wiadomo, jakby jak ktoś inwestuje z zamysłem długoterminowym i zainwestuje, a tak się w sumie inwestuje w Paryż, a potem to spada, niby nie powinno być takiego żalu, ale zawsze jednak to z tyłu głowy jest, że kurczę, zainwestowałem wtedy, więc e, czy są jakieś pewniaki, co można, bo tego się nie da jakby ocenić, czy tak będzie, czy nie. E, czy są jakieś pewniaki, co robić, tak dalej. No, safe, bez, bezpieczną inwestycją jest jakby jak macie cały budżet, na przykład zainwestowanie w połowy, złożenie jakichś fajnych zamówień może, poczekania, to jest też ryzykowne, bo wiadomo, może coś się wydarzyć innego, ale wiecie, no jest to jednak troszkę bardziej, na pewno będziecie stratni, niż jakby takie coś się stało. E, no w sumie tyle. Możecie napisać w komentarzu, czy co, coś ważnego pominąłem. Pewnie tak, bo to tak nie przygotowałem jakby, wiecie, żadnego notatki, co powinienem powiedzieć i tak dalej, e, czy coś jeszcze e, rozpisać sobie o jakiejś ważnej kwestii. Mówię tak jakby na spontanie troszkę, można to powiedzieć. Więc jak coś macie ciekawego w komentarzu, to piszcie śmiało. Moja opinia. Generalnie, e, jeżeli chodzi o Paryż, moim zdaniem właśnie, a jeszcze kwestia cenowa. Paryż jest dosyć tani, więc no cenowo to też jest bardzo dobrze, idzie za tym, więc jakby kolejna zaleta e, tego eventu, która idzie za nim, żeby w niego zainwestować, która nam podpowiada, że to jest jak najbardziej okej. Więc no dużo jest więcej jakby wa zalet, wad, zalet, które idą za Paryżem, żeby w niego zainwestować. Jeżeli miał dać procentowo osiemdziesiąt do dwudziestu albo siedemdziesiąt pięć do dwudziestu pięciu, że Paryż jest naprawdę dobrą inwestycją, ale bardziej bym skłonił się ku osiemdziesięciu, według mnie jest dobrą inwestycją, bo ja, jest, ja lubię długoterminówki, nie będę oszukiwać, że długoterminówki moim zdaniem są bardzo dobre. Short termy są fajne, owszem, fajnie się pobawić w short termowanie, ale lubię jednak sobie, wiecie, włożyć tysiąc rzeczy do magazynu, trzymać i za dwa lata wyciągnąć i zrobić super z tego zyski, naprawdę w portfelu aż się przyjemnie na oczko robi, jak się patrzy, jaki jest potem budżet.
E, oczywiście to każdy zależy od, od osoby. Ja lubię, więc mi to nie przeszkadza i według mnie Paryż długoterminowo to super inwestycja. E, boję się właśnie tym inwestowaniem e, kwestii czasu najlepiej, bo to wiadomo, ciężko to określić zawsze. E, no i co, napiszcie w komentarzu, co sądzicie, zostawcie suba, łapkę w górę. E, trzymajcie się, cześć, cześć.